Witam Was bardzo serdecznie, Vincent z tej strony, a to jest RaiderZ, jak już na pewno wiecie. No cóż, kontynuujemy naszą przygodę. Obecnie mamy wybrać się do wioski Ręgot Goblinów. Zgadzamy się na to, aby nas tam wysłali. I tak się również dzieje. Jest tu też jakaś instancja chyba, albo wstęp do tej wioski. Czyli będziemy razem z tymi tutaj wojakami przeprowadzać szturm na wiochę goblinów. No to lecimy. <clears throat> Ciekawe, co to za gobliny będą, czy te same, czy trochę większe? Lepiej uzbrojone. Te stare przecież były takie sobie. Nie, to samo. Tylko że ma... Nie, nawet pula HP jest dokładnie taka sama. Ja to bym musiał tylko zbierać... Aj, nie chcę tej broni. Wyrzuć ją. Dobra. Dobra, wyrzynamy tą całą wiochę. O to w tym chodzi. Zmasowany atak. To jest chyba po prostu wstęp do kolejnej mapki, tak mi się wydaje. Więc mamy naciskać dalej. No to naciskamy. Progres to progres. Byśmy tylko nie zginęli, ale to chyba niemożliwe. Tak jest. AOE. I wszyscy leżą. O proszę, jeszcze tracimy reputację u tych regnotów. Ciekawe, czy dałoby się zrobić tak, żeby jednak tą reputację dobrą u nich mieć. Ale chyba czegoś takiego nie ma. Zresztą sam nie wiem, jak w RaiderZ jest rozwiązany system reputacji. Czy jest mocno zaawansowany, czy nie. Ja wiem jedno, że zaraz zginę. Także wolałbym, żeby ktoś mi pomógł.
Muszę jeszcze też koniecznie sprawdzić, dlaczego ja się nie mogę leczyć. Nawet jeżeli będę musiał zmieniać na chwilę broń na staffa, to i tak mnie to ratuje, bo obecnie jest lipa. Fiolki mają swój cooldown, dosyć duży. A tak to zawsze się trochę podleczę. O, a w tym momencie jestem całkowicie udupiony. O, żeż ty w mordę. Kto to przyszedł? Dobra, ja muszę coś łyknąć, bo zginę. Kto to jest? Borgo. Ja mam go zabić? A, pada jak mucha. To... Bożeż, kurde, trochę mi przylał. Zastunował mnie. Nie! Ja pierdzielę, no. No dobra, wskrzeszamy się i gdzie jesteśmy? A, tutaj. No tu biegniemy tam, gdzie byliśmy. Nasze statystyki obecnie są mocno przetrzebione przez to, że zginęliśmy. Kurde, no nie, no muszę koniecznie zobaczyć, dlaczego nie mogę się leczyć. Jeżeli będę musiał zmieniać broń po to, żeby użyć jeden czar, to znaczy, że to jest jakaś porażka. Jeszcze 20 sekund będę tak wolno biegł. Już mi Borgo zaznaczyło. Zadanie wykonane. Czyli prawdopodobnie nic więcej tutaj nie będzie, ale z Borgo może jakiś drop będzie potrzebny do craftingu. Różnie może być. A coś tu jest, jakiś Champion Trophy. To się przyda do zadania. No i dobra, co ten Senior Knight powie? Że mamy udać się do bazy razem. Czyli prawdopodobnie dopiero teraz wybierzemy się do tej całej wioski tych wrednych goblinów. Ja też generalnie mi najbardziej zależy na tym, aby wyfarmić 4 przedmioty, gdyż potrzebne są mi one do stworzenia nowego uzbrojenia. Dobra, jest tu Senior Knight Senes. Zobaczymy, co ona ma nam do powiedzenia.
Więc podziwia naszą odwagę, jednocześnie mówi, że czasami musimy brać pod uwagę zarobek, gdyż jesteśmy najemnikiem, dlatego nam zapłaciła. I wszystkie obecne akcje, które są podejmowane na tym terenie, to jest przygotowanie do wielkiej bitwy z tym plemieniem. Otrzymujemy oczywiście zadania jako typowy najemnik. Pierwsze polega na zabiciu generała Prawi, który tutaj gdzieś sobie się kręci. Kolejne zadanie polega na pomocy rycerzowi Bastyr, który ostatnio poprosił o wsparcie. Najpierw będziemy musieli go jednak znaleźć. A to odnalezienie adiutanta Dale'a, który również wykonuje jakąś tam misję. Jednak to nie za linią wroga oczywiście. Jednak to nie wszystkie zadania. Mamy tu jeszcze Medyk Luke. Cóż ty byś od nas chciał? A więc chce on rzecz, która nazywa się Crescent Moon Deer Antlers, czyli jakąś część jeleni, które tutaj się gdzieś kręcą. No nic, prawdopodobnie będziemy wyrzynać zwierzątka. Adiutant Ryan, proste zadanie, zredukować liczbę goblinów z plemienia Rengot do jak najmniejszej ilości. Typowy slay, najprostsze zadania. Natomiast co chce Sean? Sean ma dla nas dwa zadania. Na początku musimy dostarczyć surowce dla niego. Dokładniej chodzi o puste skrzynki. I w sumie to wszystko, bo drugie to nie było zadanie, tylko on sprzedaje również różne rzeczy. No więc dobra. Uderzamy w teren i zobaczymy, z czym to tutaj się wszystko je. No ta mapka wydaje się trochę większa od poprzedniej. Jest to jakiś las, pogoda nie sprzyja, a tu są chyba te... dziwne jelenie, które musimy pokonać. Jednak ja przede wszystkim będę się starał dopaść goblinów, gdyż na nich zależy mi najbardziej. Ale po drodze oczywiście wycinamy wszystko, co się da.
Broń bodajże również ja będę mógł wykraftować na 14 poziomie. To byłby dobry pomysł, aby wrócić dopiero wtedy. O! Jest Sorcerer, pierwszy goblin, którego musimy utłuc. O kurde, jak na maga to ma sporo punktów HP. Żebym ja się musiał tyle męczyć? Giń! I zobaczymy, czy ma to, co mi jest potrzebne. Ten akurat nie ma. Więc idziemy dalej. Zobaczymy, czy to był przypadek, czy ten również nie będzie miał. Również te oto mopki posiadają przedmioty, które są potrzebne do kupienia mounta. Ale niestety nie wiem, które. Tu są jakieś tylko grzyby posiadają oni. Zobaczymy, co ma Marksman. Kurde, brak normalnie punktów, żeby wykonać atak, ale jaja. Giń, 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 gościu. Nie kombinuj tutaj nic, bo ja nie mam zbyt dużo przedmiotów leczących. Kurczę, to jeszcze nie jest to. Ci sorcererowie dali mi ostro w palnik. Roślinka do pobrania i to jest z tego, co kojarzę, to jest coś to jest inna roślina niż te, które zbieraliśmy poprzednio. Ona jest poziom wyższa. Tak, to oni mi tak dają w palnik. Jakiegoś debuffa mi nakładają i to bardzo mocnego. Hu, hu, hu. No ale nadal nie ma tych rzeczy, o które mi najbardziej chodzi. A te rzeczy to przede wszystkim... A nie, durable clothy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, jeszcze dwa tylko potrzebuję. Skąd one lecą? Prawie ze wszystkich tutaj. A Glittering Powder, Rengot Worker, Farmer, Warrior, Sorcerer, czyli z nich. Ale po prostu drop rate jest pewnie tak żałosny, że zarypię się tutaj, zanim to zrobię i znajdę. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Blok.
Z marksmanów leci. O! Jest! Jest, jest, jest i to aż dwa. Bardzo dobrze. Boże, czemu nie mogę tego wziąć? Nie mówcie, że mam pełny ekwipunek. Take, acquire all. O, żeż ty. Ktoś tam poszedł, ale wziąłem dwa. Wziąłem dwa, dobra. Jeszcze trzy. I będę miał w końcu własnego mounta. Warrior, dobra. Lejemy cię. Obyś ty mnie nie zlał. Bo życia prawie nie mam. No chodź tu. Orzesz, kurde, nie. Nie, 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 nie. Dobra, musimy się ewakuować, bo z dwoma bym sobie w życiu nie poradził. Jeszcze z magiem. No ale teraz to już musimy. Ciekawe, czy blok działa na czary. Czy jednak one swobodnie przechodzą. Dobra. Coś mi się klawisz chyba popsuł. A, pełny inwentarz. O, żeż ty. Dobra, powiedzmy, że to wyrzucimy. Acquire all. Dobra. Idziemy dalej. Marksman, marksman, marksman. Dwóch marksmanów. Obawiam się, że oni będą siebie kryć. A ja tu dostaję lekki wpierdziel. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Blok. Dobra. Udało się. Kurde, no. Acquire all muszę klikać. Dobra, już mam na wszystkie armory, ale teraz jeszcze sobie uzbieram odpowiednią ilość przedmiotów na mounta w końcu. I to już chyba będzie tak wystarczająco. Dobra, jeszcze zobaczmy tylko, czy ja mam na pewno odpowiednią ilość. Tak, collection complete, collection complete. W tym momencie bez żadnych skrupułów odpalam kamień teleportacyjny, wracam do miasta i idziemy kupić pancerz, a także mounta. Dobra, jesteśmy z powrotem w mieście. Najpierw pójdziemy po własnego strusia. Mam nadzieję, że mi kasy wystarczy. Zresztą sprzedam te wszystkie śmieci, bo nazbierałem ich full. Okej, i tutaj strusia będzie można sobie kupić.
Tak jest. Chcę mounta. Krótko i na temat zwykłego mounta. Kosztuje golda. Ach, inwentarz pełny, no. No muszę coś wyrzucić. Tylko co? Dobra, wyrzucę to. Stwórz, tak. Całe złoto pójdzie na to. Mam nadzieję, że to będzie mount na stałe, a nie, że użyję go raz i to będzie wszystko. Chwila prawdy. Tadam! Mam własnego mounta, który może jeszcze robić to. Masakra. Mounta oczywiście można sobie ulepszyć. Potrzebny jest poprzedni mount, czyli ten, którego obecnie mam, a także odpowiednie składniki, które można sobie tam wszędzie podejrzeć u tego NPC-a. Niestety na pewno teraz mi się to nie uda, bo to Goblin Golema trzeba zabić, a z tego co wiem, to to jest jakiś ostatni boss w tej krainie, gdzie obecnie się znajdujemy. Dobra, my jednak najpierw idziemy wykonać rzeczy ważne, czyli zakupić nowy sprzęt, ale najpierw idziemy do Moniczki i sprzedamy wszystkie śmieci, które mamy. Staroć, tak, sprzedajemy. To może nie. To sprzedajemy. Cooking. To nam daje życie, to nam daje EP. To niech będzie. To jest nam niepotrzebne. Pajęczyna jest wykorzystywana do czegoś. To jest nam niepotrzebne. To jest do craftu potrzebne. Black Crystal. To jest do sprzedania. Szkoda, że w sumie nie zrobili Synthetic Spice, może by zostać... Dobra, to jest wykorzystywane. Szkoda, że nie dali opcji, aby sprzedać wszystkie śmieci, które człowiek nosi. Brakuje mi również tutaj takiego przycisku, żeby posortować przede wszystkim cały sprzęt, który zalega w inwentarzu, no bo nie ma co ukrywać, ma się tego bardzo dużo. Robi się bałagan, tylko tak naprawdę niepotrzebnie. Dobra, załóżmy, że jakoś o taką mam. Zróbmy tylko jedną linię czystą.
O, wszystkie nowe rzeczy będą u góry. No i dobra, idziemy krafcić. Idziemy krafcić nowy sprzęt. Dobra. Mogę wytworzyć ten, ale czy on będzie lepszy od 295? 294. Nie, nie, nie. My sobie robimy ten oto niebieski. Będziemy mieli na wszystko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chyba tak. Dobra, idzie pierwszy. Idzie kolejny niebieski. Spodenki. Rękawice. I buty. No i dobra, opuśćmy mounta. I przywdziejmy nowe wdzianko. Dobra, to jest chyba jakiś żart. Co ja mam tak chodzić? Przecież to jest jakaś żałość straszna. 295 plus 4. No a jednak nie. Wygląd seta. Nie chcę duela. Wygląd seta jest jaki jest. <laughs> Wyglądam jak jakaś, nie wiem, pracownica poczty. No ale pomińmy to. Dobra. Mam to, co mam, to, co chciałem. Także możemy w tym momencie wrócić tam, skąd przyszliśmy. Jeszcze chyba mógłbym sobie zenchantować jakiś przedmiot. Mam co prawda kamyczki, ale na razie nie będę tego robił. Statystyki powiedzmy, że mam dużo lepsze niż miałem. Teleportujemy się z powrotem do wioski Rengot. Ok, jesteśmy. Dosyć szybki transfer. No i zobaczymy, jak się będzie tu teraz walczyć. Przyznam, że nie wyglądam jak prawdziwy wojownik. Ale czy obrażenia będą większe, czy mniejsze, to się zaraz przekonam. A jeszcze miałem staffa kupić, kurczę. Dobra, ten się rozsypał. Jeszcze kolejny.
Dobra, 2 z 5. O to chodzi. Niech nam cooldowny zajdą. W sumie to jeszcze zapomniałem o jednym. Mogę wykraftować sobie pierścienie i amulet. I to chyba warto zrobić, gdyż statystyki mocno podbija, bodajże punkty HP i obrona idą o dobre 300 do wzwyż. Także tym się zajmę poza wizją. Tu jeszcze wykonamy sobie to zadanie. Myślę, że już kolejnego nie będziemy robić. Jest już trochę późno. A ja jeszcze muszę się przecież zająć wyrenderowaniem tego filmu, ustawieniem tego wszystkiego, wysłaniem na YouTube. To trwa dłużej niż to całe nagrywanie. Dobra, to będzie ostatni do zabicia, tylko niestety on nic w sobie nie ma. Także jeszcze jeden. Szkoda, że ten wygląd jest taki, jaki jest, bo spodziewałem się, że będzie lepszy od tego, co nosiłem. A to takie jakieś takie dziwne. Dobra, jeszcze jeden. Jeszcze nie wypadł ten przedmiot. O kurde, z kopyta dostałem. O, ależ mi z baranka przywalił. Spadłowa. O. Teraz powinno być wykonane. Nie, Crescent Mundir, Antlers. Trochę nie kapuje, ale... Dobra, no to atakujemy nadal. Cóż mamy więcej robić? Dobra. Nie chce nam tego zadania przyjąć? Dziwne to. Albo się zaczynają zadania, że będę wycinał połowę lasu tylko po to, aby zebrać jeden przedmiot. No i mam dokładnie to, co trzeba. Już 12 sztuk nawet. A to mi... A, to trzeba zebrać. Dobra, dwa przedmioty, które się tak samo nazywają.
No dobra, to wycinamy dalej. Wszystko w pień. Rogi odcięte. O, teraz będzie. Dobra, zadanie wykonane. Przywołujemy mounta. I idziemy owe zadanie oddać. Skill pointów nie mamy żadnych. I dobra. Także to będzie koniec tego odcinka. Czyli jesteśmy już na kolejnej mapie. Zadań mamy do wykonania naprawdę bardzo dużo. I zajmiemy się nimi w następnym odcinku. A ja się z wami żegnam na moim nowym strusiu, w nowej zbroi, która mi osobiście się nie podoba, ale o gustach się nie dyskutuje. To tyle ode mnie. Zapraszam na mój fansite raiderz.mmovault.pl. Cześć, na razie, do następnego odcinka.